Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj to naprawdę taki trochę nudny ten, ten filmik mój będzie, nudny i krótki. E, dlatego, że nie mam czasu, a mało tego, jestem kontuzjowany. E, ale o co chodzi? Już od dłuższego czasu się zamierzałem z tym filmem. E, ta jednostka pracowała całą zimę w różnych warunkach. Maksymalnie było siedemnaście stopni na minusie. E, I ona sobie pracowała, powiedzmy, bo później było osiemnaście, z dwie doby chyba, czy z, no, z dwie doby było minus osiemnaście. Ja ją wyłączyłem, bo nie chciałem katować. Producent podaje do minus piętnastu. Ona spokojnie sobie dawała radę, ale rzecz jasna, oszczędzasz, na dłużej starczy. Ale nie o to chodzi. Tak po części chciałem pokazać, jak ona tak jakby wygląda po tym sezonie grzewczym, tak? To pierwszy rok. Z wierzchu rzecz jasna, brudna, ukurzona i tak dalej, bo ja ją tu, że tak powiem, niczym nie przykrywam. Stoi jak stoi, tak? Tutaj się nic nie zmieniło, brud, kurz. Nie o to chodzi. Może się uda w dziurkę pozaglądać. Troszkę. O tam, o. Bardziej mnie wymiennik interesuje, no nie uda się. Natomiast tam jest wszędzie błyszcząco. Nie chcę ostrzyć, bo ma jasny kolor wcześniej. Także tam jest ładnie błyszcząco wszystko. Tutaj też nic się nie dzieje, żeby gdzieś jakieś były bardzo te rurki pokryte patyną i tak dalej. No jest patyna, normalna sprawa, ale nie ma tragedii. Wymiennik jaki był, to jest, tak? Co prawda troszkę kolorek stracił, bo taki niebieskawy był, ale może i ukorzo-, uko-, uko-, ukurzony jest, tak? Natomiast tak jak widać, wszystko elegancko. Do środka nie będę zaglądał, bo ja już rozkręcałem parę razy. Natomiast tam wszystko jest hermetycznie, elektronika cała pochowana jest także hermetycznie schowana. Chodzi o co? Chodzi o to, że tu nigdzie nic nie powyginało. Następna sprawa. Wiele pytań jest odnośnie grzałek. Grzałek, tak. Czyli chodzi o grzałkę, grzanie, o grzałkę grzania karteru, czyli tak jakby obudowy sprężarki, która jest tutaj. O grzałkę ociekową tacy, czyli która jest tutaj na dole. Grzałki sprężarki nie ma, bo ta jednostka chodzi dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Jest to inwerter. Ona ma się zmodulować i ma się kręcić. Tu nie ma wyłącz, włącz, wyłącz, włącz. To nie jest on, off, tylko to jest inwerter, tak? Dobiera sobie moc, jaka jest jej potrzebna i sobie pracuje. Odnośnie grzałki tacy ociekowej również nie ma i jest niepotrzebna. Kto tam obserwuje moje filmy, kto tam ogląda i tak dalej, tutaj w sezonie grzewczym mam taką miskę postawioną. Ta miska nie jest postawiona po to, bo mi się nie chce zrobić tak jakby odejścia wody, tylko ta miska po to jest postawiona, że ta, w tą miskę ścieka woda. Ja wiem, żeby nie wchodzić, załóżmy sobie na, na yy, yy, domoticza, załóżmy, nie, nie sprawdzać wykresów, yy, ile miała, załóżmy, defrostu w ciągu nocy i tak dalej, to ja no, jestem w stanie ocenić to po ilości wody, tak, jakby w misce. Druga sprawa, sposób może bardzo prosty, ale ta woda w misce również mi mówi, jaka jest jakość powietrza. No, ta jednostka przepompowuje bardzo dużo tego powietrza. I teraz powiem jako ciekawostka, nie? Przed sytuacją na, na wschodzie ta woda rzeczywiście była bardzo cieplu-, wróć, nie cieplutka, tylko bardzo czyściutka. Natomiast jak się zaczęła sytuacja na wschodzie, po jakichś trzech tygodniach, ta woda to na dnie tej miski po prostu był muł, czyli więcej tak jakby tego kurzu w powietrzu było, tak? Także następna sprawa jest taka, że co chodzi o tą tacę ociekową, jest warunek, żeby tam woda schodziła i tak dalej, ona musi być idealnie wypoziomowana. E, czyli musi mieć, moment, poziom w ten sposób, pion i pion, tak? Jeśli to będzie zachowane, taca jest tak zrobiona, że żadna woda tam nie ma prawa się e, zatrzymać. Jeśli ten poziom którymś byłby nieutrzymany, rzeczywiście w tej tacy są takie rowki, tam by woda się zbierała, zamarzała, e, rosło by rosło i by urosło, tak? Natomiast tutaj nic się nie działo. E, cały czas tam pokazywałem na swoich filmach i mówiłem też o tym, że tutaj żadna grzałka nie jest potrzebna. Oczywiście ja też w planach miałem, jak to, że tak powiem, zrobiłem, że Grzałka Cartera, grzałka, tacy ociekowe i cuda wianki i tak dalej. Natomiast później mówię, zobaczymy, co przyniesie e, życie. Życie najlepiej to wszystko zweryfikuje. I jak się okazało, to żadna grzałka tacy niepotrzebna, a tym bardziej sprężarki, tak? Także tak to wygląda. To tak szybciutko. No powiem szczerze, no na takich warunkach jak ona tu pracowała, rzecz jasna, jesień, dużo wody, zima, defrosty, sporo lodu i tak dalej, i tak dalej. Oceniam, że jest no, praktycznie w idealnym stanie, tak? Co ważne, nie pogięło lamelek, czyli te defrosty były rzeczywiście bardzo takie, bardzo dobre, że defrosty schodziły, od, odmrażało wszystkie takie jakby pozycje lamelek i tak dalej, bo gdyby załóżmy coś było nie tak, to by odmroziło załóżmy górę, dół by zostawiło, no i to by narastało, narastało, zaczynało wyginać te lamelki i tak dalej, a tu nic takiego nie było. Także jak na taką budżetówkę po pierwszym sezonie, pierwszym sezonie grzania bardzo dobrze. Także tak to wygląda. Jeśli film się podobał, czy do czegoś Was, że tak powiem, dał Wam nową wiedzę, daj łapkę, zostaw suba, będziesz na bieżąco. Jeszcze troszeczkę nie mam czasu, ale jeszcze z miesiąc będę miał już dużo czasu na swoje projekty. Wrócimy do, pro-, do nowego projektu pompy ciepła, który, który robię, jest playlista, nowa pompa, nowy projekt pompy ciepła z klimatyzatora. Wrócimy do wymiennika rurowego, czyli rura w rurze, jak to mówią. E, także będzie się działo. Będzie się działo. Tutaj też będzie u mnie jeszcze przeróbka, bo będziemy podpinali wymiennik rurowy, żeby porównać parametry z wymiennikiem płytowym i tak dalej, i tak dalej. Także tak to wygląda. Póki co trzymajcie się, wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Cześć.